Dobrze, moi kochani, to teraz odcinek trzydziesty. Czy moja partnerka mnie zdradza? Zaraz zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No, panowie, powiem tak, no tutaj akurat jeżeli chodzi o waszą partnerkę, no to tutaj może coś być na boku. Może być coś na boku i tutaj nawet wy o tym nie wiecie, panowie. Wy o tym nie wiecie, ale tutaj no raczej bym powiedziała, że no nie zawsze da się tak wyczuć o, od razu wszystkiego, ale tak, tutaj może być jakieś romansidło na boku, może być to jak coś na, na ten. I to yy, no to, to może być tak, że to nie jest tylko z jednym facetem, to może być jeszcze ktoś inny. Tak to, panowie, wygląda. Tutaj może być też tak, że z wami nie za bardzo tam będzie chciała rozmawiać yy, i tak dalej. No, a tutaj na, na boku to dzieje się, dzieje się. I to grubo. Hmm. Dobrze, moi kochani, i powiem tak, jeżeli panowie będą chcieli mm, czegoś więcej się dowiedzieć tego, to pod, pod filmem w opisie, pod każdym filmem w opisie jest mój mail, więc proszę na maila pisać. Dobrze, do następnego filmiku.